Ale w tym miejscu on nie zniknie. Jego jedynie można usunąć chirurgicznie, nożem elektrycznym w znieczuleniu. Teraz, żeby trochę, trochę złagodzić, bo tutaj brzydko to wygląda, trzeba ostrzyc całą tą sierść naokoło. Przemyć to delikatnym roztworem nadmanganianu potasu, kali, takim jasno-różowiutkim, przemyć, żeby to po prostu oczyścić i, i zdezynfekować. Natomiast wyleczyć tego się żadnymi lekami, tabletkami ani maściami nie da, trzeba to usunąć, bo to jest...
Można zasięgnąć konsultacji u pana, pana doktora Kozłowskiego. Można otrzymać od nas darmowe skierowanie na sterylizację i kastrację sutek i kotek. Poza tym służymy wszelkiego rodzaju dobrymi radami, jak się obchodzić ze zwierzęciem.
A i z tymi jeszcze zębami, bo ma takie dwa mleczaki.
Raz, dwa, trzy, cztery. Nie, te zęby to są stałe zęby, tyle że one krzywo urosły. Urosły do przodu zamiast, zamiast prawidłowo, ale to są, to nie są mleczne. Bo ilość, tak, ilość e, musi być u góry e, trzy, trzy siekacze, także z każdej strony, także to jest jego stały ząb. Słucham.
Trzy, trzyletni, trzyletni piesek, yy, który by się chciał zbadać generalnie.
E, ale jakieś coś Państwo zauważyli niepokojącego?
Znaczy wie pan co, ona się, ona się bardzo często drapie, zwłaszcza pod bródką i no właśnie
Ale generalnie nic nie, nic nie ten.
Boisz się? Nie bój się.
nic nigdy, nic nigdy nie znaleźliśmy, więc się zastanawiamy, czy ma może jakąś grzybicę albo...
Nie, no przy grzybicy powstają zmiany na skórze i swędzenie nie byłoby pierwszym objawem, tylko by wyłysienia.
Aha.
Czyli ona się w nim trochę boi. Może pan złapie za główkę i podniesie do góry brodę? Wszystko jest dobrze.
No nie.
Muszę teraz tutaj zobaczyć, czy nie ma trądziku na samym może miałaby być w ciąży.
Nie, bo się ona jest bardzo grzeczna.
Ewentualnie wtedy mogłaby się powiększyć i coś mogłaby stanowić problemy. Tak jak dla niej obecnie nie stanowi żadnego.